Takich miejsc jak to przy ulicy Skłodowskiej w Karpaczu jest niewiele. O wiele częściej zobaczyć można rosnące jak grzyby po deszczu apartamentowce, które stały się zmorą mieszkańców miasta. W dzielnicy Wilcza Poręba wybudowano w ciągu ostatnich kilku lat kilkanaście kompleksów apartamentowo-hotelowych, a także pięciogwiazdkowy hotel. Mieszkańcy mówią dość.
Przecież tam było, tam był raj. Tam było tak pięknie, cudownie, zielono, naprawdę no fajnie. A teraz jest wszystko zabudowane, pensjonaty, apartamenty. Także uważam, niech chociaż kawałek tej łąki zostanie.
Powierzchnia Karpacza to czterdzieści kilometrów kwadratowych, z czego siedemdziesiąt procent to tereny należące do Karkonoskiego Parku Narodowego i Lasów Państwowych. I choć wydaje się, że nie ma już miejsca na nowe obiekty hotelarsko-usługowe, to według danych z Urzędu Miasta jeszcze około trzydzieści procent Karpacza można zabudować. I właśnie o formę zabudowy chcą zapytać mieszkańców poprzez referendum władze miasta oraz radni.
Pozostaje jeszcze kilka obszarów takich, gdzie no teoretycznie taka czy inna rozbudowa mogłaby mieć miejsce i zadamy pytanie mieszkańcom, czy tego chcą. Mam nadzieję, że prywatni inwestorzy, którzy dzisiaj są właścicielami różnego rodzaju działek, różnego rodzaju nieruchomości, też dojdą do wniosku, że dzisiaj tak naprawdę zarabianie pieniędzy to nie jest tylko i wyłącznie budowa apartamentowców, ale również organizowanie tej przestrzeni wokół nich.
Sceptycznie do pomysłu referendum odnosi się szef lokalnej izby turystycznej.
Referendum niczego nie da. Jeżeli ono miałoby czy budować, czy nie budować, to już po prostu terenów miejskich nie ma. Są same tereny prywatne, prawda? A kto zabroni prywatnemu sprzedać i kto, kto może zrobić coś takiego, żeby po prostu zablokować?
Dziś niespełna pięciotysięczny Karpacz pochwalić się może prawie dwunastoma tysiącami miejsc noclegowych. To niewiele mniej niż pięć razy większe Zakopane. Według prognoz w ciągu kilku lat liczba ta wzrośnie do dwudziestu tysięcy.
Będzie dramat. Po pierwsze, Karpacz nie był przygotowany jest dla turystów. Nie ma miejsc parkingowych, bo nie ma. Są pobudowane pensjonaty z dawnych, dawnych lat, ale nikt nie pobudował parkingu. Tu gdzieś zaparkować, wszystkie parkingi są płatne. Mieszkaniec nie ma gdzie za darmo zaparkować. Będzie dramat, będą korki, korki, korki.
Jednak budować, bo dla nas przede wszystkim jest, jest po prostu ważne to, że jeżeli mamy więcej hoteli, będzie wtedy więcej turystów, a dla nas jako, jako dla miasta jest, jest, jest tego większy zysk po prostu. Zieleni i tak jest dużo, jeżeli, jeżeli ludzie chcą troszkę zieleni, wystarczy tylko iść sobie na Śnieżkę i mamy po prostu naturę, mamy przyrodę i wszystko.
Choć do Karpacza z roku na rok przyjeżdża coraz więcej turystów, to miasto systematycznie się wyludnia. Referendum miałoby odbyć się po wakacjach.